To był ważny dzień nie tylko dla zarządu województwa małopolskiego, ale i dla czternastu małopolskich uczelni. W czwartek, trzynastego maja, w krakowskich Sukiennicach w sali Siemiradzkiego podpisano porozumienie w sprawie ich wzajemnej długofalowej współpracy na rzecz rozwoju gospodarczego Małopolski. Ułatwi to realizację innowacyjnych projektów i przedsięwzięć, między innymi Forum Gospodarczego w Krynicy Zdroju, zaplanowanego na wrzesień.
To wszystko nie ogranicza się tylko i wyłącznie do projektu Szczyt Gospodarczy w Krynicy i Igrzyska Europejskie dwadzieścia trzy. My staramy się otworzyć bardzo szeroko współpracę ze wszystkimi uczelniami. Za jakiś czas również spróbujemy podpisać podobne porozumienia z uczelniami artystycznymi.
W wydarzeniu oprócz marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego wzięli udział sygnatariusze porozumienia, czyli rektorzy czternastu małopolskich uczelni. Nie zabrakło też wicemarszałków Łukasza Smółki i Tomasza Urynowicza oraz członków zarządu Marty Malec-Lech i Iwony Gibas.
W tej trudnej rzeczywistości, którą nam zgotował czas pandemii, formy współpracy powinny przekraczać wymiary nie tylko dwustronnych umów pomiędzy uczelniami, ale właśnie trafiać na współpracę w obrębie wszystkich środowisk, które reprezentują zarówno naukę, gospodarkę, jak i samorządy.
Ale w tej chwili startujemy razem i to jest ważne, a hasłem, który na najbliższy czas nas jednoczy, jest po prostu nowa wizja i nowa organizacja forum w Krynicy, miejsca dyskusji, miejsca debat, promowania nowych idei w związku z tym, co nas czeka w najbliższym czasie, wyzwania cywilizacyjne. Nowy Ład, gospodarka zamknięta, klimat, ochrona środowiska, nowe podejście do energetyki i w wszystkich tych tematach A G H jest, bym powiedział, gotowe na bardzo szeroką współpracę, na nowe wyzwania, na nowe spojrzenia właśnie takie kompleksowe.
Na mocy porozumień powołana zostanie też Rada Naukowa z udziałem przedstawicieli kluczowych uczelni wyższych.
Wszyscy rektorzy, którzy dzisiaj podpisywali umowy, porozumienia, zadeklarowali wejście osobiste do Rady Naukowej tego szczytu, tego wydarzenia. W związku z tym Rada Naukowa będzie opiniowała zarówno główny temat każdego szczytu, jak również podtematy, a później też tematykę poszczególnych paneli.
Agnieszka Łagowska, Telewizja Małopolska.